Ho, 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 widzowie, jestem Dircik i w dzisiejszym filmie będziemy sobie rozdawać normalnie prezenciki dla wszystkich tutaj Wojanowiczanów na Wojanowicach. I w ogóle zostawcie lajka oraz subika, bo wbijamy 130 tysięcy subów. Możliwe, że się nam uda do końca tego roku, więc to w sumie od was zależy. I widzowie, tam, tutaj się kryje tajna rzecz, widzowie, tutaj się kryje, patrzcie to, patrzcie na to. Są takie dwie skrzynki, widzowie. Zgadnijcie w komentarzu, co tam jest. Już idźcie na komentarze i napiszcie, co tam może być, co tam może być. Może jakieś prezenty, może coś fajnego będzie, ale tak naprawdę to są właśnie prezenty normalnie tutaj dla Wojanowiczanów. Tutaj są skrzyneczki. Dobra, no to zrobimy sobie najpierw może prezent dla Wojana na przykład, co nie? Weźmiemy sobie zeszyt. Oczywiście kubek Wojanowice, bidon Wojan Team. Weźmiemy sobie poduszkę Wojan Team i jeszcze bluzę i drugą poduszkę Wojanowice, co nie? Idziemy teraz do jego domku, widzowie. Idziemy tutaj do domku i stworzymy sobie, nie wiem, jakąś, nie wiem, jakąś dekorację fajną. Nie wiem, gdzie to postawić. Może to postawię. No tutaj niech będzie na środku, tak idealnie, normalnie. I tutaj piszemy, że dobra, kilka prezencików od świętego Mikołaja. Pozdrawiam. Dobra, coś takiego zrobimy sobie. Tutaj podpiszemy Święty Mikołaj. O nie, dobra. I podpiszemy sobie to jako Święty Mikołaj, widzowie. Tutaj damy na sam środek i tutaj damy poduszkę, drugą poduszkę, bidon. Patrzcie, jaki fajny bidon w ogóle mu daję. Patrzcie, taki Wojan Team, Wojan Team, bidon, Wojan Team. I tu jest, patrzcie, tu jest bluza. Bluza, patrzcie, jaka fajna bluza. I tutaj jeszcze mamy kubek, taki bardzo fajny kubeczek z Wojanowicami. I patrzcie, dajemy tutaj, tutaj i tutaj. Niech będzie taki fajny prezencik. A jeszcze zapomniałam, muszę jakieś drewno zabrać, ale tutaj żadnego drewna nie ma. Albo w sumie mogę stamtąd zabrać drewno, żeby no nikt się nie skapnie. Na 100% się nikt nie skapnie. Zabierzemy sobie to drewienko, przerobimy sobie na deseczki i sobie zrobimy tabliczki. Dobra, tutaj. O, tyle nam wystarczy. Teraz idziemy z powrotem do domu. Ej, dobra, nie widać mojej główki. I tworzymy sobie tutaj tabliczkę. Dobra, sobie stworzę tyle tabliczek, żeby było już. O, normalnie już gotowe. Napiszemy sobie, że Mikołaja. Dobra, i fajnie, fajnie. Dobra, idziemy teraz do domu Paliona, czyli do tego z prawdziwego życia. Tutaj jest właśnie ten domek i muszę sobie teraz znowu wejść tutaj do tego parku i sobie zabrać te prezenty takie fajne dla Paliona. Dobra, no to zabieramy sobie kubek, bluzę, poduszkę, bidon i co tu było jeszcze? Zeszyt i co tu? Tyle chyba, co nie? Czekajcie, chyba tyle, a nie, jeszcze poduszkę. I dobra, teraz wybieramy sobie tutaj prezent. Prezent dla Paliona. Idziemy sobie do Paliona teraz. Widzowie, mam nadzieję, że go nie będzie w domu, bo świętego Mikołaja właśnie nie można zobaczyć, bo jak ktoś zobaczy świętego Mikołaja, to nie dostanie prezentu, więc widzowie, pamiętajcie, żeby przypadkowo jakoś Mikołaja nie zobaczyć. Gdzie ja tu mogę dać? Mogę dać tutaj na tym stoliczku ten prezencik. Na stoliczku będzie. Dobra, podpiszemy od razu, że Mikołaja. O, dobra, niech tak będzie. Teraz sobie dajemy. Albo nie, ej, czemu zedytowałem? Dobra. Teraz zeszycik i teraz kilka prezencików. Święty Mikołaj. No, dobra. <laughs> Miałem laga mózgu, dobra, daję to tutaj, teraz tutaj kubeczek, poduszkę, bluzę i pyk, i pyk. I dobra. No i gotowy prezent już dla Paliona i Wojana. Teraz, widzowie, idziemy do Nubka. Teraz idziemy do Nubka, widzowie. Tylko muszę tutaj zabrać właśnie te fajne prezenciki. Na pewno Nubkowi się spodoba ten prezent. A, i zapomniałem. Zrobimy taki specjalny prezent dla Nubka, widzowie. Uzbieramy sobie tutaj ten dirta, bo Nubek lubi strasznie dirta. Bardzo, bardzo lubi dirta, on za nim normalnie pójdzie w ogień, więc widzowie, idziemy sobie, a zapomniałem prezent zabrać dla Nuba. Gdzie jest prezent? O, tutaj. Pyk, prezent dla Nuba. Idziemy, widzowie, do Nuba, a wy napiszcie w komentarzu święta, wam przypnę serduszko, widzowie. I widzowie, normalnie idziemy do Nubie. Idziemy do mojego brata Nubka. W ogóle wiedzieliście, że Nubek 1, 2, 3 to jest mój brat, widzowie. To jest fajne. Ej, co tu się stało? Czemu to jest tak żółto? Ej, dobra, gdzie ja mogę to dać? Mogę dać to tutaj przed wejściem. O, będzie takie coś. Prezent. Idziemy sobie zbierać dirta. Idziemy, nie wiem. Pójdziemy sobie gdzieś tutaj, żeby nie było tutaj tak, żeby nikt nie zauważył tego, że na przykład brakuje tutaj dirta albo coś takiego, widzowie, więc robimy sobie taki coś, widzowie, normalnie. I napiszcie w komentarzu, czy lubicie mnie i Dircik Team, pamiętajcie, że zawsze Dircik Team, pamiętajcie, zawsze Dircik Team. Dobra, niech będzie 15 dirta. Wracamy sobie do domu Nuba i dajemy mu to do skrzynki, tak samo jak te inne rzeczy z Wojan Shopu.
Robimy takie coś, teraz musimy zeszyt napisać. Znaczy coś napisać na zeszycie. Masz tu kilka prezencików ode mnie. Baw się dobrze, baw się dobrze. Mikołaj. O, no i podpisane. O nie, dobra. Podpisane i dajemy to tutaj. Teraz poduszkę, drugą poduszkę, bidon, bluzę i kubek. No i już jest prawie wszystko gotowe. Jeszcze został nam Ptyś i Katy, ale Katy w ogóle nie było, jak widziałem na filmach Wojana, w ogóle jej nie było, więc nie wiem, czy w ogóle ona będzie na świętach na Wojanowicach, ale może będzie, może będzie, widzowie. Także idziemy tutaj znowu po te prezenciki, widzowie. Tutaj bieremy sobie tutaj koszulkę, poduszkę, kubek, zeszyt, nie tą poduszkę, tą, nie. I co, zabrakło nam poduszek? Ej, to trudno, to ten. To niestety będzie bez poduszki, co nie? Jest kubek, poduszka, bluza i bidon. Dobra, dobra, tyle nam wystarczy. Teraz Ptyś. Idziemy sobie do Ptysia. I w ogóle tabliczek nie ma, muszę jakieś drewno wykopać znowu, o nie. Ej, skąd tutaj drewno? Dobra, stąd zabiorę, stąd. Bo tutaj prawie nikt nie przychodzi, więc nikt nie zauważy tego, że nie ma drewna. To jest tylko dwa drewna sobie wykopię. <laughs> Ej, dobra, gdzie jest to drewno? Tutaj, teraz sobie przerobimy i dobra, gdzie jest crafting? Ja potrzebuję crafting, żeby skraftować tutaj normalnie tą tabliczkę. Gdzie jest crafting, widzowie? Gdzie jest ten... Ej, nie, ja muszę naprawdę do domu Wojana wchodzić. Dobra, dobra, tak się tworzyło tabliczki i jest git, jest git. Dobra, sobie tak to poukładam jeszcze. Pyk i pyk. I dobra, wracamy do domu Ptysia, idziemy do Ptysia. W ogóle nie byłem jeszcze w domu Ptysia w środku jakby. Znaczy byłem, ale nie byłem tak do końca w środku. Więc idziemy sobie tutaj do domu Ptysia. Zobaczymy w ogóle, jak on fajnie wygląda. W ogóle to jest jak jakaś willa, widzowie. To jest taki fajny domek, widzowie. Ale fajny dom to jest. Przepiękny domek po prostu. Nie, tutaj jeszcze brakuje toalety, ale fajny domek. Co to jest? Co to jest? Dobra. Nie komentuję. Ej, dobra, damy to gdzieś. Damy tutaj na środku gdzieś. Dobra, sobie damy sobie skrzyneczkę tutaj i teraz podpiszemy sobie to prezent od świętego Mikołaja dla ciebie, Ptysio. O, coś takiego damy, dobra. Pozderki od świętego Mikołaja. Skrzynkę, żeby zobaczyć, co w niej jest. Co w niej jest, dobra. Pyk, coś takiego damy teraz święty Mikołaj. Dobra, jest git, teraz dajemy sobie to na... Robimy sobie taki coś. I jest już gotowy, jeszcze została nam Kati, jeszcze nam Kati została, widzowie. Mam nadzieję, że jej nie będzie też w domku. I idziemy pod ostatnie prezenciki, widzowie.
A wy napiszcie też w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, co chcielibyście dostać na święta. Co byście chcieli dostać na święta, widzowie. I wracamy tutaj, znaczy nie wracamy, idziemy do domku Kati oczywiście, do domku Kati. Tutaj jest, jak tam jest różowo, ja tam dawno nie byłem. Nie wiem, czy tam się coś pozmieniało, ale chyba nie, chyba nic się nie zmieniło tutaj. Dobra, dajemy sobie to i teraz prezent od Kati. Coś takiego dajemy i teraz robimy zeszycik. Kochana Kati, masz tutaj kilka prezencików ode mnie. Bądź z Wojanowiczanami na Wojanowicach, bo im smutno, że ich nie, że znaczy, że co ja piszę, bo im smutno, że ciebie tu nie ma. Coś takiego damy, bo Kati tutaj dawno nie była, dawno jej tutaj nie było i powinna tutaj z Wojanowiczanami spędzać czas normalnie i to jeszcze są święta, widzowie, więc powinna tutaj być. Ale jej chyba nie będzie, ale nie wiadomo, widzowie. I daliśmy już tutaj każdemu prezencik. Daliśmy Ptysiowi, Palionowi, Wojanowi, Kati i Nubkowi daliśmy prezent. Zobaczymy, czy właśnie zobaczą te prezenty. Zobaczymy, widzowie, zobaczymy. Więc trzymajcie się, widzowie, i wesołych świąt, widzowie, siema.